Jeszcze słyszę targowanie. O, dawno nie widziałem. Tutaj ostatnio kupiliśmy, co to widzę, wziął 13 rok, tak tutaj. 13 rok ogarnęliśmy Golf szóstka. Chyba ostatni model krótki, ale piękne jest to niebo. Chyba ostatni model w krótkim budowaniu. Czyli nie kombi, mówiąc krótko. Co się w ogóle odpierdziela? To jest Urban. Coś tu Słoweńcy mają na pasach już ogarnięte. Siódemeczka w ładnej lampie. Nie ma chętnych. Nie, ogólnie w manualu niezła skubana. Co to na? Para. Zaraz to ogarnę krótki filmik w pionie. Na żywo od Alików. Drodzy Państwo, kilka chwil od Alików na żywo w jakości HWDP, przepraszam, HD. Dzisiaj wtorek, który tam dzisiaj jest po 15 jakoś tak, nie? 16, 17, nie wiem, kompletnie dat nie kojarzę. Chodzę sobie, chodzę, chodzę, zerkam. Co sprzedane, a co nie. Taksa przyjechała. Świeżutka. To jest taki plac, gdzie stoi ponad 1000 samochodów, jak nic. Zobaczcie, jak daleko jest do lasu. No właśnie. A w lesie się można co? Wysikać. <laughs> Oczywiście jest tam płot, także przez płot trzeba iść, żeby siknąć. Żartuję, żartuję. Prius. Ale kto potrzebuje Priusa? Mój Boże. Jestem dzisiaj z ekipą, która jeszcze nic nie kupiła, natomiast ja kupiłem dzisiaj na Wejherowo A5 w 20 roku dla żony pana Mariusza. Pan Mariusz trzecie auto ode mnie wziął. Chłopa na oczy nie widziałem, a sympatia bije od nas niezmiennie od lat taka sama. Czy to jest coś w quattro? Byłem kuźwa blisko.
I troszkę gracików, jak Państwo sobie życzą. Franc pali kamele. O, być może ktoś... Mamusia? Halo, halo! Ktoś tam chyba siedzi. Roman! Pozdro 600 dla Państwa. Zdrowia, zdrowia. Jeszcze raz naprawdę dużo pieniędzy. Proszę Państwa, brama wejściowa, samochody. Wchodzę na kolejny placyk. Włączyła mi się, właściwie zapomniałem wyłączyć z jakości z 60 FPS-ów odtwarzania, stąd miałem problem, żeby ten filmik zrobić dobrze na kompie, stąd zaraz tylko minutkę filmiku i już wracam na 30 FPS-ów. A tak sobie cwaniakuję z tymi nazwami, bo synek mnie nauczył, że tato, nie kumasz, jesteś tato boomerem, czy raczej sigmą? Kurwa, ja znowu te Google czytam, kim jest boomer, a kim sigma i okazało się, że nie wypadam całkiem tak chujowo <laughs> wśród młodzieży. Ceny z kartkami Pixo, znaczy kartki z cenami, ceny z kartkami. Passat 2 litry benzyna na napędach, 1900 miejscowego. A co pan powiesz? Jeszcze wyskórzony? W manual. Jaka deska? Z patyków. I co, i nic mu nie jest Hacharowi? 4Motion 2.0 TSI. Drobiazg, totalny drobiazg, piękny kolor. Niezłe kółko. Wszędzie patrzę na rudego brak. Tylko to troszkę tam troszkę, co było to ty skubańcu. To mnie zaskoczył. Taka bestia. 4, 6, 8, 10 poduszek. Ciekawe. Fotel nieumęczony i bez nawigacji. Fotel grzany, klimatronik, dwie strefy. Nazwijmy to kubełki. No i ten bajer. Dobra, spieprzam dalej. Szanowni. Gdzieś mi się zgubili, kurde, zacni widzowie. Jadę w poszukiwaniu. Możesz dzwonić, chłopie, to roamingi niepowłączane. Coś tam coś testuje, nie to Alik jechał. Brodak Święty Mikołaj, tylko zupełnie inny kolor. Coś tam przy okazji nagram, jak będę ich szukał. Tu byłem przed momentem. Coś tu marudziłem w tym momencie, w tym miejscu. Teraz zobaczymy. A! Są, nie, to nie oni. Moi są zbyt przystojni, żeby tak się... Ale tu są testowe jazdy. Opa! No bary, bary, bary. Asterka bardzo przyjemna. Tutaj szarpie nieźle.
Są nasi, widzę ich na końcu. Jakiś papier mają w ręce, może coś kupili. Coś mają. Całe szczęście. Bo to już straciłem nadzieję, że coś chłopaki dzisiaj kupią. Bo to nie był Zeitung. Coś tam widzę siadło.
Halo, Pancio, no dzwoniliśmy do szefa, prezesa.
No i?
Kurczę, żeby się pomóc lepiej znegocjować cenę.
A kupiliście już?
No.
Ale odrzucałem czy nie?
Nie, więc co w ogóle non stop jakbyś miał zajęte.
No właśnie, bo gadałem pewnie.
Słuchaj, powiedz mi, ty stąd lawetę jakoś masz w razie czego?
Jak kupiłem tego, jak tego kupiłem, co tu kupiłem dzisiaj?
No.
Jak się cieszę, że chłopaki coś kupili. I tuż za budką z kebabem. Idę zobaczyć gdzie, żeby pana Pawła nakierować odpowiednio za 2 dni, żeby przyjechał po Super B i po... Fajnie, że jest auto kolejne kupione, czwarte już dzisiaj. Chłopaki, znając tam kilka słów po angielsku, kilka po niemiecku, a resztę cyferki na kalkulatorze. I to mi się najbardziej podoba, że są chęci do życia, nie tam jakieś, wiecie, trele morele. Ale faktycznie dzwonili po mnie, mówią, że by przyjść ponegocjować, ale widocznie byłem zajęty, kurde, bo gadaniem. Dzień dobry. Widocznie byłem zagadany pod telefonem, byłem zajęty, cholera. Zazwyczaj jak nagrywam, to może być też zajęte. Czekaj.
Słuchaj, to jest tu ten biały. Tyłem stoi ten rower.
Orlando, czy jaki to?
To jest Trax.
Trax, dobra.
On ma jedne kluczyki, jemu został.
Tylko weźcie od niego numer telefonu. Bo to jest istotne, żeby na WhatsAppie mu napisać.
Dobra, no zaraz numer telefonu.
Ja tam zaraz pójdę. Wezmę telefon, zapiszę sobie, żeby mi to nie zginęło. Wyślę Pawłowi, zawsze im piszę na WhatsAppie, kiedy...
Ja mogę chłopaków ogarniać, ale jak oni, wiesz, samochód
No to musimy ustalić, czy ty ogarniasz, czy ja.
Nie, no to już wolałbym, żebyś, wiesz.
O to, żeby nie było bajzlu, wiesz, bo...
Jak on tutaj coś ma ci zabierać gdzieś w okolicy, to akurat przywiezie.
Zabiera, zabiera. Dziękuję, do widzenia. Ślepa gienia, coraz trudniej o jelenia. Dziwne. Trax. Trax, ciekawe.
Halo?
Już tam idę. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.